Ulani, mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Ulani, mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat. Dałem ci wiarę, Ulani, dałem ci spokój. Dałem gitarę, Ulani, dałem samochód. I dach nad głową, Ulani, a do sypialni wszedłem sam. Ulani, mój przyjacielu, przyprowadziłem cię z ulicy. Nakarmiłem, Ulani, odziałem cię jak brat. Dałem ci wiarę, Ulani, dałem ci spokój. Dałem gitarę, Ulani, dałem samochód. Żony nie dałem. A żonę wziąłeś sobie sam gitarę, dam samochód, żony nie dam ja. Ulani, pijesz wino, pijesz do dna. Pójdę już godzina, trudno czekać ja. Chciałbyś się rozpłynąć, uciec da da. Ulani, zostań na noc, przyjaźń swoje prawa ma. Łapa! Pijesz wino, Ulani, pijesz, a do dna. Pójdę już godzina, trudno czekać ja. Chciałbyś się rozpłynąć, uciec się da. Możesz spać spokojnie, Ulani, bo przyjaźń prawa znasz. Ha, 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 ha! Hopa, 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 hopa! Lecimy! Pam, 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 pam. Ulani, mój przyjacielu, jak wyrazić to, co czuję? Jak wytłumaczyć, czym jest dla mnie przyjaźń twa? Dałem ci wiarę, Ulani, dałem ci spokój. Dałem gitarę, Ulani, dałem samochód. Żony nie dałem, a żonę wziąłeś sobie sam. Ulani, mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Ulani, mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat.
Busy, ich chill im Room hundertzwölf, bin busy.
Dałem ci wiarę, dałem ci
Der Ferrer macht
wiarę, dałem samochód, żony nie dałem, Ulani, a żonę wziąłeś sobie sam gitarę, dam samochód, żony nie dam nie. Pijesz wino, Ulani, pijesz, a do dna, pójdę już godzina, trudno czekać ja, chciałbyś się rozpłynąć, uciec gdzieś na Ulani, zostań na noc, przyjaźń swoje prawa ma, łapa! Pijesz wino, Ulani, pijesz, a do dna, pójdę już godzina, trudno czekać ja, chciałbyś się rozpłynąć, uciec gdzieś się da, możesz spać spokojnie, Ulani, bo przyjaźń prawa znasz! Dam gitarę, dam samochód, żony nie da nie! Ej! Ha, ha, ha! Łapa, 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 łapa! Nie śpimy! Ha, ha, ha! Dam gitarę, dam samochód, żony nie da nie! Nie dam!